7 grudnia po 8 latach przerwy polskie piłkarki ręczne ponownie zagrają w finałach Mistrzostw Europy. Nasze reprezentantki nie ukrywają, że droga na parkiety Węgier i Chorwacji była jedną z najtrudniejszych w ich karierach.
Przez mękę, przez deszcz, <laughs> przez błoto, przez piekło. Po prostu przeszłyśmy przez wielkie piekło, dlatego że zaczęłyśmy tak naprawdę od poziomu Żuław Wiślanych, <laughs> z pełnym szacunkiem do Żuław Wiślanych. Wyszłyśmy z wielkiego dołka, kosztowało nas to ciężką pracę, przede wszystkim fizyczną, funkcjonowanie w stresie.
Wszystko zmieniło się w grudniu 2013 roku. Kadra prowadzona od 3 lat przez Kima Rasmussena najpierw awansowała na Mistrzostwa Świata, a później wywalczyła na nich najwyższe w historii czwarte miejsce. Od powrotu z serbskiego mundialu zdecydowanie wzrosła samoocena naszych zawodniczek, ale i postrzeganie Polek przez inne drużyny.
Jedziemy na pewno nie w roli takiego chłopaka do bicia. Będą się na nas zespoły trochę bardziej spinać niż do tej pory, ale fajnie. W końcu spotykamy się z zespołami, z którymi trzeba się naprawdę skoncentrować i trochę namęczyć, żeby wygrać.
Tymi zespołami w pierwszej fazie turnieju będą kolejno brązowe medalistki mundialu z 2011 roku Hiszpanki, trzecia drużyna ostatniego Euro Węgierki oraz zwyciężczynie 4 z 7 ostatnich Mistrzostw Świata Rosjanki.
If you play 5, 10 times against
Z 10 spotkań, które rozegralibyśmy z tymi drużynami, wygralibyśmy pewnie 5 z nich. W każdym meczu decydująca będzie forma dnia, jakiś niuans. W najlepszej sytuacji są Węgierki, które grają u siebie, a to spora przewaga. Możemy wygrać wszystkie 3 mecze, ale równie dobrze możemy je przegrać.
W uniknięciu czarnego scenariusza miały pomóc Polkom dwa turnieje towarzyskie. O ile z chorwackiego Umag nasze reprezentantki wracały podbudowane zwycięstwami z Serbkami i Niemkami, o tyle sromotne porażki z naszymi grupowymi rywalkami na Euro Hiszpankami oraz mistrzyniami świata Brazylijkami dały dziewczynom do myślenia.
Ostatnie mecze może nie napawały nas tym optymizmem zbyt wiele, ale wierzymy w siebie, wierzymy w nasz zespół, wierzymy w każdą pojedynczą osobę i staramy się stworzyć taką fajną atmosferę.
Atmosferę, która popsuła nieco informacja o kontuzji jednej z liderek naszej drużyny, Kingi Byzdry.
Na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie na pewno wyjść na boisko i zagrać w 100%. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ciągle jeszcze decyzja wisi w powietrzu.
Dlatego sztab szkoleniowy przygotowany jest na każdą diagnozę.
This is what we are trying to find out, who can
Staramy się znaleźć odpowiedź na pytanie, kto i w jaki sposób może przejąć obowiązki Kingi tak w ataku, jak i w obronie. Nie myślimy o tym, jak ją zastąpić albo jak znaleźć drugą Kingę. Skupiamy się wyłącznie na tym, jak zagrać najlepiej bez niej na parkiecie.
Polki nie boją się mówić, po co jadą na Węgry.
Jesteśmy tak spragnione zwycięstwa, że każda z nas z osobna i ta, która siedzi na ławce, i ta, która będzie grała na tych mistrzostwach, Jest w stanie dać 100% z siebie.
Chciałybyśmy zawiesić na szyję coś, co by się fajnie nam świeciło. Lubimy biżuterię.
Do tego pozostało 8 kroków. Oby ostatnim był zaplanowany na 21 grudnia w Budapeszcie finał Mistrzostw Europy.